Uważam, że pierwszy numer Piwko nie można to jest. Nie pamiętam, co mówiłem na streamie, ale potem słuchaliśmy tego off stream nieraz i to kurwa tam beat robi robotę. Ciężki banger. Więc liczę, że tutaj też będzie kurwa kot.
Tak, słucham.
Dzień dobry.
Mam taki wielki ja, że nie zapnę pasu. Do zera siana, nie puszczam gazu. Mówią do mnie Kantbeer? Szacun mamy karty. Pichet jak wampir? Fany biorą taksy. Powiedz, czego słuchasz? Bambi.
Nie, to już koniec, przyjaciół.
Chcesz ode mnie show, to ja dam wam show. Jestem taksówkarzem, meme z bardzo mocnym flow.
Breda, dziękuję.
Chcesz ode mnie show? To ja dam wam show. Jestem głównym klaunem. Tak, taki drip, wypłacamy w kurwę gruby plik na stacji pieprzyk.
Aha, nie wiedziałem, że będzie switch. Już miałem mówić, że gówno i wyłączać.
Holo piwko.
Ale może być jeszcze mniejsze gówno.
To ty tak, dzień dobry, tu Playboy Kantbeer. 5 gwiazdek za flow, 5 za beat, 5 za
Rozumiem jedną linijkę na 8, ja w ogóle nic nie rozumiem, co on nawija.
swagi drip. Wypłacamy w kurwę gruby plik na stacji pieprzyk.
No dobra, ale ten jego ziomek, nie, to chyba RICHIEGOINCRAZY, ten beatmaker, co to chyba ten ziomal, to on dobrze sadzi, on dobrze sadzi. No ten kurwa pierwszy numer, ten beat do pierwszego numeru to jest kurwa wpierdol.
Patrz, jak lecę, patrz, jak gram. Drugi hit, lewy pas. Patrz, jak lecę.
Jeśli tylko fan mój, co czwarty ziom TikTok, dystrybutor mój.
Dobra, to ścierwo. Ale awans kurwa dwa banger.